Cześć, witajcie na kanale Strajkujemy. Dzisiaj o tym, po co trenować. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że bowling jest tak naprawdę takim samym sportem jak każdy inny. Jest on co prawda sportem niszowym, mało popularnym, ale też są trenerzy, też są osoby, które trenują inne osoby w celu doskonalenia techniki. My jako zawodnicy trenujemy, nie jest to tylko granie na punkty, są różne ćwiczenia, różnego rodzaju gry i powiedzmy minigry, które pomagają nam doszkalać swoje umiejętności. W tym odcinku pokażę Wam kogoś takiego jak Joe Slowinski, a raczej to, jak przebiegał z nim trening. Ostatnio był zorganizowany dwudniowy trening, było to połączenie praktyki i teorii, trening grupowy. Byliśmy tam w piętnaście osób w Grudziądzu, na już chyba każdemu znanej kręgielni. I wyglądało to w taki sposób, że widzieliśmy się w piątek o dziesiątej rano na torach. Mieliśmy cztery smarowania na ośmiu torach, parami były po prostu smarowania i nie wiedzieliśmy, co na nich leży. Każdy miał za zadanie, zgodnie ze wskazówkami, jak to zrobić, dostosować się do warunków na torze, wyczuć po prostu, jak to smarowanie jest długie, jak ma rozłożony olej, którędy finalnie grać. Później odkryliśmy karty, już było wiadomo, jakie smarowania, jak na nich grać i którędy. Raczej w większości udało się dobrze dzięki tym metodom nam przekazanym po prostu wycelować, którędy, którędy mielibyśmy grać. Więc to było całkiem fajne, jak idziemy i po prostu musimy wyczuć tak naprawdę smarowanie, a nie możemy się przygotować z góry na, na grę.
Następnie były trzy albo cztery godziny czystej teorii. Po prostu siedzieliśmy, klepaliśmy teorię, dostaliśmy mega duży wręcz podręcznik do tego, jak grać. Eee, no niestety bowling jest takim sportem, że nie tylko przygotowanie fizyczne, ale też przygotowanie merytoryczne. Eee, jest bardzo dużo teorii, którą warto znać, żeby po prostu nam się łatwiej grało i żebyśmy zdobywali większe wyniki. Tak wyglądał mniej więcej dzień pierwszy, dzień drugi to samo. I lecimy na tory, tylko z tą wiedzą, którą zdobyliśmy na y, warsztatach. Dowiedzieliśmy się tam o tym, którędy grać, jak sobie rozpracowywać linię y, toru, jak otwierać taki powiedzmy room i którędy powinniśmy grać, y, żeby mieć jak największe prawdopodobieństwo zbicia strajka. Znając te metody, drugiego dnia po prostu y, i wiedząc już też, co jest na torach, wiedzieliśmy, którędy, jak grać, jak przygotować sobie tak naprawdę tor do gry. Również mieliśmy czas taki bezpośredni na to, żeby uzyskać cenne wskazówki odnośnie gry takiej indywidualnej, czy każdej, co tam sobie chcieliśmy się dowiedzieć. Hello!
Hello. Head goes outside the body. Head outside the shoulders. Elbows lined up. Your shoulders are like this in the setup. And then you're gonna go all the way to here.
So let's try it. Bring this in and bring this a little bit lower. There's no reason to do this because it's gonna happen in the backswing.
Okay. Yeah.
So just start it here. Now look at your shoulder. So what you're gonna do is you're gonna rotate here, then down. And look where you are now.
Oh.
Perfect position.
Okay.
See that, how easy that is?
It's, it's so different.
Yeah, it is.
<laughs> As,
It is. So just remember, don't load that up. Keep that forearm relaxed. Keep it a little bit inside. Almost, if you think belly button there and belly button here. Give me one second. Give it a try. Okay, three, two, one, go.
oh.
Okay. Around and put it about here. Elbows bent. And you're just, you're gonna focus on this going down. So watch my shoulder come down. So this is exactly where you are right now, right? In the video.
Yeah.
Until the, at the top of the swing. So you're gonna go forward, back, down.
Każdy w sumie miał okazję zadać mega dużo pytań, dostaliśmy bardzo dużo odpowiedzi. Trening był naprawdę taki, no, konkretny. Jeżeli ktoś chciał się dużo dowiedzieć, nauczyć czegoś nowego, skorygować swoją grę, to pewnie dużo z tego wyciągnął. Oczywiście, jeśli mówimy tutaj o trenowaniu i poprawianiu błędów, to możemy sobie grać w bowling w taki sposób, że już gramy z rotacją, coś nam wychodzi, uważamy, że super, jesteśmy świetnymi graczami. Nie zwracamy w ogóle uwagi na to, co moglibyśmy poprawić, bo na przykład mamy tam wyniki po sto dziewięćdziesiąt, dwieście średnią i to jest ogólnie super wynik, ale część osób jest taka, że jednak chce coś więcej i tak naprawdę dowiadując się nowych rzeczy, poprawiając swoją grę, wprowadzając jakieś zmienne, wprowadzając ćwiczenia, po prostu trenując, tak jak piłkarze trenują jakieś dziwne gierki sobie na e, treningach, tak jak trenuje się na siłowni, e, mimo że nie jest się kulturystą, tak samo w bowlingu są różne ćwiczenia, które pomagają nam w tym, żebyśmy grali.
I niestety jest tak zwany jeden krok w tył, dwa kroki w przód, czyli teraz przede mną tak naprawdę będzie granie, które może trochę demotywować, bo nie będzie wychodziło, nie będę przez moment tak celny, bo będę wprowadzał po prostu te zmiany, o których się dowiedziałem. No i tutaj albo mamy na to wywalone i gramy sobie swoje, albo staramy się wprowadzić te zmiany, przez chwilę trenować i grać powiedzmy gorzej niż do tej pory, ale finalnie to nam się odbije e, tak, że będziemy <laughs> grać lepiej niż graliśmy przed tym, jak te zmienne były wprowadzone, bo będziemy bardziej celni, bo będziemy potrafili lepiej się skoncentrować, bo będziemy mieli większą powtarzalność. Będziemy mniej na przykład mieć rozsypany timing i tak dalej, i tak dalej. Im jesteśmy bardziej precyzyjni i bardziej powtarzalni, tym jesteśmy w stanie uzyskać lepsze wyniki.
Good, good, good.
Warto skorzystać z pomocy trenera, osoby doświadczonej, która się tym po prostu zajmuje. I taka osoba nie tyle powie nam, że robimy jakiś błąd, bo to na przykład możemy sami zauważyć nagrywając się, ale najważniejsze jest to, że ona nam pomoże z tego błędu wy- wyjść. Dostosowywując jakieś ćwiczenia, wystarczy dosłownie zmienić pół kroku albo jakąś inną małą, teoretycznie nieistotną rzecz, na którą my nawet nie zwrócilibyśmy uwagi i w tym momencie zmienia nam się cały timing, całe, e, cała nasza gra. Tutaj macie dla przykładu filmik, jak grałem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w październiku, tak zaczynałem. Tak naprawdę to były moje pierwsze kroki na kręgielni, jeszcze houseballem, jeszcze nie w swoich butach.
Dlatego ja osobiście uważam, że warto trenować, warto brać sobie do serca uwagi, które dostajemy od osób, które po prostu się na tym znają. Niekoniecznie od każdej osoby, która nam mówi rób tak, rób tak, rób tak, rób tak, bo zwariujemy. Jeżeli już zaczynamy trenować, trenujmy, weryfikujmy, sprawdzajmy i po prostu róbmy tak, żeby być coraz lepszym. Moim zdaniem każdą wiedzę, którą zdobywamy, należy też również zweryfikować pod siebie, bo nie każdy jest robotem, którego da się zaprogramować i będzie grał dokładnie identycznie. Także jak ktoś ma jakieś różnice w technice, mogą one być spowodowane po prostu tym, że ktoś ma tak zbudowane ciało, a nie inaczej. Tak jest w każdym sporcie. Nikt nie będzie miał dokładnie takiego samego stylu ruszania się jak ktoś inny, ale wskazówki, które będziemy rozumieć, dlaczego tak, a nie inaczej i będziemy chcieli je wprowadzić do swojej gry, to wtedy może być efektywne. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja zapraszam na TikToka, Instagrama, zapraszam też do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia, cześć!